Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dreamfall Najdłuższa Podróż. W ostatnim odcinku walczyliśmy tutaj z jakimiś tutaj właśnie gośćmi na jakiejś arenie. Jest to nowa postać, po raz pierwszy się nią poruszamy. No i zobaczymy, jak to dalej wyniknie, dlaczego nas przeniosło akurat tutaj, w tym momencie. Zaraz może się czegoś dowiemy. Więc porozmawiajmy może z tym naszym trenerem, tak, że tak się wyrażę.
Nieźle, Kijanie. Dobrze się dziś spisałeś.
Dziękuję, mistrzu, lecz twoja pochwała mnie zawstydza. Światło bogini oślepia mych wrogów, prowadząc mój miecz do zwycięstwa.
Twój talent do miecza nie ma sobie równych, Kijan. Podobnie jak twoja wiara, lecz jedno nie ma z drugim nic wspólnego.
Co masz na myśli, mistrzu?
Nie należy mylić żarliwości religijnej ze sprawnością bojową. Religia i wojna to równie dobre połączenie jak pochodnia i sucha trawa.
Jak to? Walczę mieczem za swoją wiarę, a wiara jest tarczą, która chroni mnie w walce. Religia i wojna są niczym dwa ogniwa łańcucha.
Raczej jak para węży pożerających nawzajem swoje ogony. Nie daj się ogłupić przez retorykę, Kijanie. Nie tego cię uczyłem.
Ale misja, Garmonie.
Polityka. Odkąd to jesteś kobietą? Marnujesz cały potencjał. Czas zresztą też na tę swoją misję. Wielki talent to wielka odpowiedzialność. Mógłbyś daleko zajść, Kijanie. Zamiast tego wybrałeś życie marionetki. Tak, marionetki!
Wiem, że nigdy nie pochwalałeś mojej pasji, lecz oddałem swe życie bogini, której słowa ślubowałem bronić.
Słowo bogini nie potrzebuje obrony, a życie oddałeś szóstce, a nie bogini. To zupełnie różne sprawy.
Nigdy nie zgodzimy się w tej sprawie, mistrzu. Jestem apostołem wiary. Mam...
Po tysiąckroć przepraszam, apostole.
Wybacz, mistrzu. Tak, dziecię Ena?
Szóstka cię wzywa, apostole.
Kiedy?
Wybacz, apostole, masz się stawić natychmiast.
Dziękuję. Mistrzu, wybacz mi.
Oczywiście, Kijanie, wybaczam. Będziemy kontynuowali trening bez ciebie. Amanon, Nozan, na środek! I tym razem spróbujcie walczyć lepiej niż dwie nieśmiałe uczennice.
Proszę, apostole, musimy się śpieszyć.
Jak dwaj kochankowie w świetle księżyca. Walczyć, nie tańczyć!
Idź za mną, apostole.
Wyżej łokieć!
A więc ta postać, wcieliliśmy się teraz w Azadi.
Proszę, apostole, musimy się śpieszyć. Idź za mną, apostole.
Dobrze, idę spokojnie.
Niechaj bogini ma was w opiece.
Okej.
Czekają na ciebie, apostole.
Czyli tutaj.
Oh my god, to się porobiło. Mamy trzy grywalne postacie. Zoe, April i właśnie Kiana, czyli apostoła właśnie Azadi. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Wszystkie wątki w pewnym momencie muszą się ze sobą połączyć.
Apostole, wybacz, że musiałyśmy przerwać twój trening.
Wiemy, że zajmujesz się nowicjuszami, ale to sprawa niecierpiąca zwłoki.
Dotarły do nas bardzo niepokojące wieści od naszej armii na wschodzie.
Najmilszy apostole, mamy dla ciebie zadanie niezwykłej wagi.
Tak, pani.
Apostole, wiesz dobrze, że niektórzy mieszkańcy wschodu nadal opierają się naszym zbożnym wysiłkom, by zjednoczyć ich narody i wnieść słowo bogini w ich życie. Lecz nasza misja trwa. Nic nie może stanąć pomiędzy światłem bogini a tymi, którzy je odrzucili. Jednak wciąż istnieją tacy, którzy stawiają opór. Ci zatraceni poganie zagrażają ścieżce.
Apostole Kianie, udaj się na wschód, aby zanieść słowo heretykom.
Na czele tych rebeliantów, tych odszczepieńców, stoi jeden człowiek. Człowiek, którego ręce nurzają się we krwi wybrańców. Demon.
Jeszcze dziś w nocy udasz się do portu, apostole, i wsiądziesz na statek podniebny zdążający do Markurii. Kiedy już dotrzesz na miejsce, odnajdziesz tego człowieka, tego rzeźnika. Nazywają go Skorpionem. Odnajdziesz go i nawrócisz.
Jego śmierć będzie dlań początkiem nowego życia. Niechaj znajdzie przebaczenie w chwale bogini.
Znajdź przywódcę rebeliantów, tego Skorpiona, i ucałuj go w szyję swoim mieczem. Oto twoja misja, Kijanie Alwane.
Jak sobie życzysz, pani. Twe słowo jest moją ścieżką.
Odejdź teraz i pośpiesz się. Niechaj bogini cię prowadzi, apostole. I pamiętaj, że Skorpion nie urządli ciebie, jeśli wcześniej ty urządlisz jego.
Będę czujny, pani. Błogosławiona bogini, błogosławiona jej ścieżka, błogosławione jej słowo, błogosławiona misja.
Możemy mu zaufać?
Jeśli nie jemu, to komu? Jest naszym najwierniejszym apostołem.
Wie, że nie wolno mu się sprzeciwić. Wykona swoje zadanie.
Prorok wyraził się jasno. To zadanie o kluczowym znaczeniu. Ostatnia przeszkoda, tak powiedział prorok. Kiedy zostanie usunięta,
Światło bogini zaleje świat niczym fala przypływu, topiąc wszystkich, którym brak wiary.
Niechaj ten dzień nadejdzie jak najprędzej i niechaj bogini prowadzi naszego apostoła. Przyszłość naszego imperium jest teraz w jego rękach.
Okej. A więc
Nie nadajecie się nawet na ministra.
dowiedzieliśmy się sporo rzeczy na jego temat i na temat jego misji, którą musi wykonać.
Na wojnę.
Zmierzamy więc do Markurii. No właśnie.
Kiedy nadejdzie dzień walki z prawdziwym wrogiem, niechaj bogini zapewni wam szybkość.
Chyba tędy. Ale nie, to jest arena. Może tutaj? Nie, tu nic nie ma. A tu? Też nic. Dobra, może trzeba przejść przez tą arenę.
Jak dwaj kochankowie w świetle księżyca.
Oh my god, SMS. Mam nadzieję, że tego nie było słychać.
Walczyć, nie tańczyć!
A jeśli było, to przepraszam.
Dziś w nocy muszę być w porcie, mistrzu. Statek podniebny zabierze mnie na wschód, za ocean. Nie mam czasu do stracenia.
Nie mam czasu do stracenia. Rozumiem. Znów będziesz nawracać?
Na tym świecie panuje wielki mrok. Czyż nie jest naszą powinnością rozświetlać go światłem bogini?
Nie zdołamy sprawić, by słońce wzeszło w środku nocy, Kijanie. Musimy czekać na świt, jak wszyscy.
Musimy znów o tym rozmawiać, mistrzu? Z jakiegoś powodu poddajesz w wątpliwość wszystko, w co wierzę.
To nieprawda, Kijanie. Wiesz, że jestem człowiekiem wiary. Kwestionuję jedynie nasze prawo do narzucania tej wiary innym. Byłem w tych wschodnich krainach i...
I czyż nie są one miejscem pełnym mroku i występku? Czyż nie potrzeba im blasku wiary? Czyż nie łakną światła bogini?
Co mam powiedzieć? Faktycznie to miejsce pełne arogancji, prześladowań, śmierci i lęku. Lecz jest tam również piękno, wolność i pokora. Im mocniej świeci słońce, tym mroczniejsze cienie. Pamiętaj o tym, Kijanie.
Czas na mnie, mistrzu. Statek podniebny wyrusza o brzasku. Obowiązek wzywa.
Obowiązek obowiązkiem. Pamiętaj jednak, żeby słuchać głosu serca, a nie cudzych rozkazów. Zobaczymy się, kiedy powrócisz. Opowiesz mi wtedy o wschodnich krainach i o tym, jak ocaliłeś tamtejsze panny od życia w grzechu. Niech cię wspiera bogini, Kijanie.
Niechaj światło bogini oświetla twą ścieżkę, mistrzu Garmonie.
Okej. O, wróciliśmy do Zoe i rozpoczęliśmy nowy rozdział Alchera. Rozdział 5 bodajże.
Nic ci nie jest?
Gdzie ja jestem?
Wciąż we Fringe. Nie pamiętasz?
Nie wiem. Jak tu wróciłam?
Wróciłaś? Nigdzie się stąd nie ruszałaś. Goście lokalu znaleźli cię tu nieprzytomną. Podano ci narkotyk.
Co?
W każdym razie wszystko na to wskazuje. Sprawdzałem zapisy kamer, ale nic tam nie było. Ktoś wyczyścił kryształy pamięci. Gdy znaleźliśmy cię zeszłej nocy, skontaktowałem się ze znajomą lekarką. Zbadała cię. Powiedziała, że podano ci jakiś syntetyczny narkotyk, ale jego efekty wystarczy odespać. Zamknąłem więc pokój i miałem cię całą noc na oku.
To niemożliwe. Byłam gdzieś indziej. April.
Co?
Spotkałam April. April Ryan. Byłam w Arkadii, miejscu, o którym mówiła. Byłam tam. Więc nie mogło mnie być tutaj.
Zoe, zaglądałem do ciebie co kwadrans przez całą noc. Nie mogłaś stąd wyjść, wiedziałbym o tym. Podano ci jakiś środek halucynogenny. Pewnie po nim miałaś tak wyraźne sny.
Czyżby to wszystko miało być snem? Nie ma mowy, to nie mógł być sen. Nie no, nie mógł być sen, to wyglądało wszystko bardzo rzeczywiście właśnie. Dlatego ta rozmowa z April, więc wybierzmy tą opcję.
To niemożliwe. Byłam tam. Rozmawiałam z April. Nie była skłonna do pomocy, ale z nią rozmawiałam.
Jak dla mnie, spałaś tutaj, od kiedy cię znaleźliśmy. Zostawiłaś mnie z Emmą przy stole i poszłaś zadzwonić. 20 minut później zajrzał do ciebie ktoś z gości i znalazł cię nieprzytomną. Szybko zrezygnowali z rezerwacji, nie chcieli być w to zamieszani.
Przykro mi.
Przykro? Kurde, przecież to nie twoja wina, że ktoś ci podał narkotyk. Ale poważnie się zastanów, jak się wyplątać z tej kabały, zanim stanie się coś gorszego.
Nie mogę tak po prostu zostawić Rezy.
Jestem pewny, że nie chciałby, abyś narażała się w ten sposób.
Widziałeś, kto mi to zrobił?
Nic nie pamiętasz?
Nie. Ubiegła noc to jeden wielki wir wydarzeń. Pamiętam tylko, jak się obudziłam w... Nie.
Nie pamiętam niczego, co miało miejsce we Fringe.
Nikogo nie widziałem, ale tuż przed całym zdarzeniem do klubu wszedł nasz wspólny znajomy, Marcus Crozier. Przyprowadził ze sobą dwie osoby.
Zaraz, przypominam sobie. Przynajmniej część. Marcus, bliźniaczki.
Bliźniaczki?
Pracują razem. Były w mieszkaniu Rezy w Casablance. No i tutaj, zeszłej nocy.
Więc to one musiały ci podać to świństwo.
Może. Nie rozumiem tylko, czemu mnie po prostu nie zabiły. To już drugi raz, jak mnie atakują i wciąż nic poważnego mi się nie dzieje.
Ja wiem swoje. Darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Żyjesz, ciesz się tym i nie zadawaj zbyt wielu pytań.
Może i masz rację. Może powinnam wrócić do domu, zanim coś mi się... Nawiązanie kontaktu z Markusem okazało się w końcu potężnym błędem. Jeśli Reza wplątał się w coś naprawdę groźnego... Zresztą i tak nie wiem, co dalej robić. Równie dobrze mogę wrócić do Casablanki i poczekać, aż Reza się ze mną skontaktuje.
To chyba dobry pomysł. Jak się czujesz?
Trochę kręci mi się w głowie, ale biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności, <laughs> raczej nieźle. Emma już wyjechała?
Dziś rano, wieczorem występuję w Moskwie. Obiecałem informować się na bieżąco o postępach sprawy.
I co jej powiesz?
Nie wiem, pewnie to, co właśnie mi przekazałaś. Kto wie, nawet jeśli to był tylko sen, to może faktycznie rozmawiałaś z April.
Wydawało mi się to dość rzeczywiste. Nie wiem, muszę sobie ułożyć wszystko w głowie. Teraz chyba pojadę do domu. Nie mam zbytniej ochoty znowu wchodzić w drogę Markusowi lub bliźniaczkom.
Sądzę, że próbowali cię zastraszyć. Twój przyjaciel musiał wdepnąć w coś poważnego.
Tak, mam tylko nadzieję... Au!
Zoe, nic ci nie jest?
To tylko moja głowa. Poza tym okej.
Zostań tu tak długo, jak chcesz. Mogę też znowu wezwać zaprzyjaźnioną lekarkę. Nie ma potrzeby pędzić do szpitala.
Nie. Muszę wracać do domu. Dziękuję, Charlie, naprawdę dziękuję.
Nie ma sprawy. Wpadnij tu znowu, jeśli kiedyś jeszcze zajrzysz do Newport. I daj znać, jeśli znajdziesz przyjaciela. Albo skontaktujesz się z April.
Tak zrobię. Dziękuję za wszystko.
Okej. Temat cześć. Hej, tu Karen z Mokaloko. Od kilku dni cię nie widziałam, więc postanowiłam się odezwać. Mam nadzieję, że wkrótce znów nas odwiedzisz. Zupełnie nie mam z kim pogadać w okolicach południa. Okej. Dobra. Nie wiem co teraz, bo tak naprawdę nie wiemy co dalej. Wracamy do domu i tyle.
Cześć, kocie, to ja. Gdzie jesteś?
Cześć, Liv. Wciąż w Newport, ale już w drodze do domu. Co nowego?
Jedziesz do Japonii.
Japonii?
Rozgryzłam wreszcie notatki Rezy. No, większość z nich. Część. Dalej nad nimi pracuję. Ale wiem, że badał sprawę Waticorp.
Waticorp? Naprawdę? Kurczę, to musi być coś naprawdę wielkiego. Czym się konkretnie zajmował?
Tego jeszcze nie wiem, kocie, ale utrzymywał kontakty z dwoma osobami z Wati. Jedną z nich była ta martwa panienka z jego mieszkania. Z notatek wynika, że po wyjeździe z Newport zmierzał na Hokkaido, jedną z północnych wysp Japonii, do Wati City, gdzie znajduje się kwatera główna Waticorp. Więcej na razie niestety nie wiem. Wracam do notatek i dostarczę ci dodatkowych informacji, gdy już dotrzesz na miejsce.
Do Japonii, znaczy się.
Próbowałabym cię może nawet przekonać, żebyś tam nie jechała, ale tak się napaliłaś na podróż śladami Rezy, a wszystkie ślady wskazują właśnie na Japonię.
Wiem. Muszę ruszać dalej, nie mogę przestać. Nie teraz. To zbyt ważne. Gdybym przerwała...
Wszystko w porządku, Zoe?
I tak, i nie. Wszystko okej, niby nic mi się nie stało, ale wydarzyły się pewne rzeczy. Nie mam teraz czasu się w to zagłębiać, ale kiedyś wyjdzie z tego wspaniała opowieść.
Byle ci nic nie było, kocie. Tak jak mówiłam, wracam do notatek. Odezwę się, gdy dotrzesz do Wati City. Bezpiecznej podróży!
Dobra, Liv. Trzymaj się.
Okej, a więc zmiana planów. Jedziemy, a raczej lecimy do Japonii. Jakimś odrzutowcem. I zobaczymy, co tam się będzie działo dalej. Czy Reza dalej żyje? Też tego nie wiemy. I co z tą dziewczynką, która nam pojawiała się na ekranach? I z April. To są najważniejsze pytania, które teraz możemy sobie postawić.
No dobrze, opowiedz mi o wieży.
Jak to zwykle z Azadi. Ogromna, arogancka, pełna zbytku budowla. Nie widziałem nigdy czegoś podobnego. Budują chyba drabinę do nieba.
Może to jakaś świątynia. Z tego, co wiemy o Azadi, są raczej religijni.
Powiedzieć, że Azadi są religijni, to jak nazwać słońce ciepłym.
Wiara jest dla nich wszystkim. Pozbawmy ich wiary, a wygramy wojnę.
Nie sądzę, żeby to była dobra strategia, Czałan, ale dobrze wiedzieć, że mają jakiś słaby punkt. Wiara jest mieczem obosiecznym.
Ta ich wieża może być kolejnym słabym punktem. Kiedy byłem tam wcześniej, zauważyłem, że nadal nie ukończyli budowy. Są tam drewniane platformy dla robotników.
Rusztowania. W pobliżu wieży?
Na jej ścianach. Możemy ich użyć, aby dostać się do środka.
Doskonale. Muszę to zobaczyć. Ta wieża jest pewnie bardzo ważna dla Azadi. I jak powiedziałeś, może być ich kolejną słabością.
Pójdziesz tam sama.
Muszę. Jeżeli będzie nas więcej.
Będzie nas łatwiej zauważyć. A jeśli zostaniesz złapana, musi być ktoś, kto wróci do miasta z dostawą. To jest nasza misja.
To jest nasza misja, Czałanie. Wrócę przed świtem.
Uważaj na siebie, kruczowłosa.
Okej. Jesteśmy teraz w roli April. Jesteśmy z powrotem w Arkadii. Zaczęliśmy także nowy rozdział, więc w tym miejscu się z wami po prostu pożegnam i zobaczymy, co się wydarzy dalej już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć!